Cześć, witam. Nastał czerwiec, zbliża się lato, a więc czas na ulubieńców wiosny. Po pierwsze książki. Jakoś tak się złożyło, że wiosną ulubionymi książkami były te o przyrodzie, o których zresztą nakręcałam filmy, czyli Duchowe życie zwierząt, Rzecz o ptakach, Inteligencja kwiatów, a przede wszystkim Człowiek, który zrozumiał naturę, czyli biografia Aleksandra von Humboldta. To są książki. Jak już powiedziałam, filmy kręciłam na moim kanale. Jeżeli chodzi o prasę, to pojawiały się artykuły związane z nominacjami do różnych nagród literackich. Tu są nominacje do Nike. Zostawiłam sobie tę gazetę, żeby odhaczyć, ile książek przeczytałam, co jeszcze chciałabym przeczytać, no żeby nagroda nie była dla mnie zaskoczeniem. Co ja mam teraz napisane? Aha, seriale. Seriale telewizyjne, o których rzadko mówię, ale właśnie wiosną, a właściwie ostatnio, mogłam obejrzeć dwa moje ulubione seriale. W tej chwili na kanale trzynasta ulica w niedzielę o dwudziestej pierwszej można oglądać szesnasty już sezon serialu kryminalnego produkcji angielskiej Morderstwa w Midsomer. Midsomer to jest taka mała mieścina, w której komisarzem policji jest inspektor Barnaby i on właśnie prowadzi te różne zawiłe, mniej zawiłe, tajemnicze dochodzenia dotyczące tajemniczych spraw. I co mnie fascynuje w tym serialu, to po pierwsze obraz angielskiej prowincji i to, że w każdym najbardziej dramatycznym sytuacji jest czas na herbatę. Kiedy odnaleźć, o, policja czy ktokolwiek odnajduje zwłoki, siadają sobie w kuchni, rozmawiają i mówią, no jest czas na wypicie angielskiej herbaty, po której lepiej się myśli. Wspaniałe jest też w tym serialu intro muzyczne. Taki falujący motyw muzyczny jest naprawdę przepiękny. Polecam Wam serial Morderstwa w Midsomer. A drugi, również angielski, w Alekino był, to była Wiera o pani inspektor policji, kobiecie w wieku balzakowskim, moim na przykład, która prowadzi, prowadzi bardzo intensywnie śledztwa dotyczące tajemniczych zbrodni, a jej elementem rozpoznawczym jej garderoby jest kapelusik. Kapelusik strasznie już zjechany i wyświechtany oraz prochowiec. Zupełnie jednak inny od prochowca porucznika Colombo, ale właśnie ta Wiera bardzo mi przypadła do serca i chętnie, tak jak ona, rozwikłałabym właśnie tajemnicze zagadki. Kino. Chcę Wam powiedzieć o trzech filmach polskich, które w czasie wiosną obejrzałam, czyli Powidoki Andrzeja Wajdy o Strzemińskim i jego żonie Katarzynie Kobro, której biografię też tutaj recenzowałam. Następnie Pokot, film Agnieszki Holland o, na podstawie książki Olgi Tokarczuk i Maria Skłodowska-Curie, jakiejś francuskiej reżyserki z Kat- nie, Gruszka to chyba nie ma na imię Katarzyna, w roli głównej, Karoliną Gruszką. No i moja mm, ustawienie od najlepszego do najsłabszego jest następujące. Powidoki, Pokot, no a film o Skłodowskiej uważam za nieudany. Dlaczego Powidoki? Chara- świetna rola Bogusława Lindy, no i świetne malarstwo. Dlaczego Pokot? Fantastyczne role główne, zwłaszcza Wiktora Zborowskiego, cudowna muzyka i fantastyczne y, zdjęcia, a także poglądy Janiny Duszejko, z którymi się w, współ, w stu procentach zgadzam. Dlaczego nie Skłodowska? No bo mm, myślę, że autorka filmu, reżyserka wybrała taki nieprzekonywający okres w życiu naszej noblistki. Takie ni to, ni sio, jej mm, decyzje, nie, jej, jej postępowanie jest takie mało uzasadnione mm, charakterologicznie. No nie, nie, nie to. Ja myślę, że o, o niej film powinniśmy my zrobić. To byłby na pewno godny noblistki. A więc filmy. I co jeszcze ja tu mam zapisane? A, muzyka. Muszę powiedzieć, że wiosną to jest muzyka, którą słuchamy z Andrzejem w radiu, w radiu samochodowym, jadąc samochodem. To jest Kombi i O N A. To są dwie płyty wydane z okazji czterdziestolecia zespołu. Fantastycznie się słucha, oczywiście wspomnieniowa również. I nieoczekiwanie ta płyta kupiona przeze mnie w Biedronce. Weekend w Lizbonie. Weekend w Lizbonie, cudowne kawałki fado, muzyki fado, ale również kawałki muzyki Portugalo Disco, które nieoczekiwanie mogą umi- umilić podróż. Także nasze muzyczne upodobania, jak widzicie, są bardzo rozstrzelone. A teraz wymiana. Wymiana, która będzie wymianą następującą. Tu mam trzy plakaty, plak świeżutkie, z filmu, z filmu Powidoki, który Wam pokazywałam, filmu Pokot i filmu o Marii Skłodowskiej-Curie.
I jeżeli ktoś chce, może stać się właścicielem jednego z tych plakatów, ale i chętnie ten plakat komuś prześlę w zamian za książkę. A więc proszę pod filmem wpisać, który plakat, na który plakat reflektujecie oraz jaką książkę w zamian y, mogłabym od Was otrzymać. Czyli proszę wpisy, wpisać tytuł i y, nazwisko autora tej książki. Y, skąd ten warunek? Otóż nie chciałabym, żeby książki w mojej bibliotece się dublowały, dlatego wybiorę te, których jeszcze nie mam, które mi się spodobają. <clears throat> A więc wymiana. Plakat za książkę. Jeżeli taka zabawa Wam się spodoba, to zapraszam. Komentujcie moje, moich ulubieńców wiosennych. Dziękuję. Do zobaczenia.